Siemano widzowie, z tej strony ja, no bo kto inny. I dzisiaj zagramy sobie 100 krzeseł, czyli że duża gra. No po prostu chyba każdy bawił się kiedyś w krzesło, no chyba każdy wie, o co chodzi, a jak nie wiesz, to nie miałeś dzieciństwa, pozdro. Dobra, trzeba o rundę specjalną, pole minowe. O kurde, teraz czemu runda specjalna? Want to be friends? No a... Nie! Ale ja jestem głupi. A nie, dobra, jednak nie. Nie jestem. Albo jestem. Czemu ja mam lagi? No nie. Dobra, mogę się odrodzić w następnej rundzie. To dobrze. Halo, czemu się nie odrodziłem? Nie, dobra, chyba trzeba użyć tego. Ja no żartuję, ale no halo. Dobra, jestem. Jestem, dobra, jestem. Tylko teraz nie wdepnąć w pole minowe. O, jestem, jest! Jest. Wygrałem, wygrałem. Znaczy, nie, jeszcze nie wygrałem. Co jest? Czemu oni tak się dziwnie przewrócili? Jak widzicie, mam nowego skinka, tak? Wiem, że jest fajny. O, dobra, już to się zaczyna, dobra. Ja pierniczę, nie! I want! Nie! Nie! Chyba to są jakieś... O, jestem na drzewie. Nie, no ale ja nie mogę tak często ginąć. No. W ogóle jak oceniacie mojego nowego skina? Tak, to jest mój nowy skinek. Wszystko wydałem. No dobra, oni tu tak będą, więc ja po prostu zrobię cięcie, abyście wy tego nie musieli oglądać. No pewnie trochę to potrwa, ale no. No, żeby było fajnie i ble ble ble, blu blu blu. No, ja wam to, albo nie. Dam wam przyspieszenie. Dobra, już stop, dobra, wystarczy, już jesteśmy, o, 20 minut, no, dobra.
Co? Dobra. No, już jest gra. I ciekawe, czy tym razem nie odpadnę, jak zawsze. Tym razem nie ma rundy specjalnej, więc jest fajnie. Pyk! No jak? O, dobra, jestem już myślałem, że tak słabo działa. Mogę zeskoczyć? Nie, nie mogę. I to bardzo dobrze. I wszyscy inni zginęli. Dobra. O, dużo osób zginęło. Dobra. No, ale tym razem muszę to wygrać, bo jak nie wygram, to się chyba wkurzę. Pyk. O, ej, to jest w sumie łatwe. Po prostu jak się sami nie ma dużo ludzi, to wtedy... No. O nie, jest ktoś obok mnie, to może być mój wróg. Ej, dobra. Jeżeli teraz w tej rundzie nie zginę, to zostawię. Nie, dobra, lepiej nie, bo i tak... Dobra, jeśli... No, w sumie mogłem to powiedzieć. Ale i tak zostawcie... A, zapomniałem, zostawcie łapkę i subika. Napiszcie w komentarzu, czy byliście na filmie Minecraft. Wiem, że to nic nie ma wspólnego z tym, ale no po prostu trzeba się pytać. Jest! Jest! Dobra, jak widzicie, na razie wygrywam to, więc jest dobrze. O nie, jest dużo osób obok mnie, to może być problem. Już mam W przyciśnięte i... Jest! No i czemu oni tak wszyscy się do tego bacona tak idą? Kręćmy kółko się. Jak ten w mingle, tylko że tu się siedzi. I nikt ciebie nie zabija, więc bezpieczniejsza gra. Ej! Ja to mogę w sumie wygrać. Jeśli będę mógł w ogóle. <laughs> O, jedna osoba zginęła. Według mnie, żeby było sprawiedliwie, to każdy powinien być obok siebie. Ej, ja będę miał szansę tutaj być. Wanna chill me. Halo! Dobra, ja to wygram. Ja wam mówię, że ja to wygram, nie? Nie, on ma bardziej nastawienie na to. On chce mnie on nie chce zabić. Bo on ma tą broń fajną.
No nie! A, byłem blisko wygranej. No i jeszcze tutaj mi zrespiło, nic nie chcę kupować. No ale czemu on był szybszy? Nie. Czemu on był szybszy? Bad game. Chyba you bad. O, ja tu jestem! To jest mój skinek. Albo chyba to ten wygrał. To jest na którym miejscu? Laser czy za... O tak, teraz pistolet teleportowy? Może później. Dobra. Zobaczymy, czy mi się uda. Jest, udało mi się, dobrze. Co to było za lawina XD, ja się pytam. No dobra. O, kapibara i jajeczko. Ja też mam tą broń i podczas kiedy będę znowu w finale, to ja po prostu, no, a każdy wie, jak co zrobię. O, jestem na środku praktycznie, no, jak będę w finale, to tej broni użyję, a w sumie mogłem wziąć ten lasek teleportujący, to bym wygrał też. W sumie ja mogę nie trafić. No tak, ja mam troszeczkę bad aima, no bo tak w sumie dawno nie grałem gry strzelankowe na komputerze. W Rivalsy nie grałem dawno. Jest! Okej, dobra. Jak ja to nie wygram, to ja nie wiem. Dobra, i jest! Jestem. Obok mnie pan jajeczko oczywiście. Zgniłe jajko. Ludzie tam coś do siebie piszą. No nie, nie, nie! No i ja to przegram, nie? Ja to przegram, jak nie wiem co. Jest, usiadłem! Usiadłem! Nie, czemu? Czemu mnie wypędziło? Ja mogłem usiąść. Tak, ożywić. 25. Nie, to za dużo kosztuje troszeczkę. Ale więc no. Dobra, na razie chyba będę na trzecim miejscu, albo w ogóle tutaj mnie nie będzie. Więc tak, zagram sobie jeszcze. Nie, w sumie nie wiem ile. Zostało 6 graczy. I tak, jest 6 graczy i są 4 krzesełka. To będzie dwóch graczy może ten. Nie, czy to są 3?
5. Nie, 4, 4, dobrze mówię. No to będzie to dwóch później zostanie. Czterech? A, Boże, bo dwóch graczy się wyeliminuje, Boże. Kurde, ale te meteoryty to przeszkadzają. Ostatnio pod moim najnowszym filmikiem to mi prawie 700 wyświetleń daliście, więc bardzo dziękuję za taką aktywność w ogóle. Mam 212 subów czy coś takiego. Ej, ale ja teraz już nie mam tego zamrażacza. No nie. Tak ogólnie kiedyś sobie ten, bo ja gram na komputerze, nie? I kiedyś, jak sobie grałem w Rivalsy, to jak przegrałem, bo ktoś miał RPG i tak ciągle to tak walił w to, to tak walnąłem, że aż mi te takie Enter mi tak spadł, nie? Ja później, o kurde, i tak to przyciskałem, ale w sumie nie wiem, czy teraz go mogę wyjąć, bo tak troszeczkę przyciskałem. Nie, dobra, lepiej, dobra, trzyma się jakoś. O, nie, a w sumie tak nic na mnie nie było stać. No Jezus. On mógł wyeliminować krzesełka. O, dobra. O, a czemu do mnie <laughs> jakiś czerwony typek? O Boże. O nie, czemu ja tak jestem nisko? Dobra. Gul, gul, gul. Dobra, lecimy. O, jak tu będzie z 5 łapek w górę, to nagrywam swoim prawdziwym głosem. Ale się zastanowię, czy nagrać swoim prawdziwym głosem. Nawet jak nie będzie, to i tak się zastanowię. Chyba że... Bo ja używam takiego specjalnego głosu. Chyba że on teraz mi nie działa, to gadam do was normalnym głosem, ale to nie jest problem. Bo ja nie wiem, bo ja siebie tak nie słyszę, nie? A i tak chyba gadam tym sztucznym głosem. Hello, one not mean. Dobra.
Pyk, jedziemy do Castorama. Jedziemy do Castorama. Monetki są. O nie, kurde, ja się zająłem monetkami, ja to zaraz przegram. A? Czemu naprawdę nikt nie wybrał tego krzesła? Ludzie. O Boże, ubiło mi się. Ktoś usunął krzesło, no. I kolejne krzesło. Ej, dobra, ja to mogę wygrać. Ja to naprawdę mogę wygrać. Pozostało 6 graczy. 6 graczy. Znowu wyeliminują. Nie będzie dwóch graczy. Rozumiecie to? Nie będzie znowu dwóch graczy. Ej, to jest w sumie tak często. One another chill me. Sorry. Ej, nie wiem czemu. Da się to sprintować tak w ogóle. Ej, bo ktoś usunął krzesło pewnie. To pewnie sobie usunął. O nie! Tylko jeden gracz może wygrać. I czy to ja wygram? I won! I actually won! Jest, wygrałem, ludzie! Ja wiedziałem, że ja wygram, nie? Ja wiedziałem, że wygram. Gratulacje dla mnie. Oczywiście, że nie chcę dodać do ulubionych. Jestem, mój piękny skinek, dobra. Więc widzowie, o. To by było na tyle. Więc no, nara, miłego dnia. Zostawcie suba i łapkę, a jak nie, to was zjem. Więc no, nara.